Siemanko, z tej strony Dawid. W dzisiejszym odcinku, jak co miesiąc, omówimy sobie najnowszą ofertę obligacji skarbowych, tym razem tą na lipiec 2025 roku. Oprócz oczywiście standardowego omówienia najnowszej oferty, pokażę Wam, jak obligacje skarbowe wypadają na tle np. kont oszczędnościowych czy lokat, co dalej z inflacją, jak tutaj NBP daje nam rokowanie odnośnie inflacji na najbliższe 2-3 lata oraz jak wygląda aktualna sytuacja na rynkach po uspokojeniu się sytuacji na Bliskim Wschodzie. Standardowo stałych widzów zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz komentarza dla YouTube'owego algorytmu, no a nowych o zasubskrybowanie tego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami ode mnie. Bardzo miło mi poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest InvestingPro. A czym tak właściwie jest InvestingPro? InvestingPro to platforma oferująca zaawansowane narzędzia analityczne i inwestycyjne przeznaczone dla doświadczonych i początkujących inwestorów giełdowych. Znajdziecie tutaj m.in. skanery akcji, w tym oparte na sztucznej inteligencji, kalkulator wartości godziwej, ratingi analityków i informacje o insider tradingu. No i jak to wszystko działa? InvestingPro pomoże Wam znaleźć najlepsze akcje na rynku. Dla każdej akcji zobaczycie jej potencjalny możliwy wzrost, jej wartość godziwą, która po prostu pokaże, czy w danym momencie spółka, która Was interesuje, jest przeszacowana, niedoszacowana, czy być może jest na odpowiednim poziomie. Możecie tam kopiować akcje ulubionego inwestora do swojego portfela i wybierać te najlepsze. Możecie wybrać z gotowych skanerów akcje dywidendowe, akcje odporne na recesję i wiele innych, a co miesiąc dostaniecie gotowe listy akcji wyłonionych przez AI o ponadprzeciętnych wynikach. Wszystkie szczegóły znajdziecie standardowo w opisie oraz przypiętym komentarzu do tego odcinka. No a kupując InvestingPro z mojego linku, przede wszystkim wspieracie mnie, moją pracę i ten kanał. No a dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od omówienia aktualnej oferty obligacji skarbowych oraz od zmian, które nastąpią w lipcu 2025 roku. A jeśli mówimy o zmianach, to tak naprawdę tych zmian nie ma. Czyli oferta pozostanie dokładnie na takim samym poziomie, jaką widzicie teraz na stronie głównej obligacji skarbowych. Czyli szybko przypominając, 3-miesięczne 3%, roczne 5,25 w pierwszym miesiącu, później stopa referencyjna NBP, dwuletnie 5,40, później marża plus stopa referencyjna NBP, trzyletnie 5,65, czteroletnie 6% w pierwszym roku, później oczywiście marża plus inflacja, dziesięcioletnie 6,25 w pierwszym roku, później również marża plus inflacja. No i tutaj rodzinne obligacje sześcioletnie 6,20, później marża plus inflacja oraz dwunastoletnie 6,5% w pierwszym roku, no i później oczywiście marża plus inflacja. No a jeżeli chodzi o szczegółowe, no to tutaj możecie sobie zatrzymać film i dokładnie przeczytać, jak ona wygląda. Natomiast mówiąc o obligacjach skarbowych, no trudno nie wspomnieć o stopach procentowych. Jeżeli mówimy o tej najważniejszej dla obligacji rocznych i dwuletnich, no to stopa referencyjna na dzień dzisiejszy to jest 5,25%.
czyli od tej wartości będzie liczona po prostu wartość oprocentowania tych rocznych oraz dwuletnich obligacji skarbowych. Natomiast warto pamiętać o tym, że każda jedna obniżka stóp procentowych będzie również powodowała, że ta stopa referencyjna również będzie niższa, a co za tym idzie, atrakcyjność tych obligacji również będzie po prostu na niższym poziomie. Rzućmy sobie okiem na inflację, która w maju wynosiła jedynie 4%, czyli po raz kolejny, w zasadzie od początku roku, w każdym miesiącu ta inflacja nam maleje. Oczywiście jest to inflacja CPI. Po wyłączeniu cen administrowanych mamy to 2,5%, po wyłączeniu cen najbardziej zmiennych 4,6%, po wyłączeniu cen żywności i energii 3,3%, no i 15% średnia obcięta 3,8%. Czyli jak możecie sobie zauważyć, w zasadzie w każdej z tych parametrów, które są tutaj brane pod uwagę, ta inflacja po prostu maleje. Oczywiście jeszcze nie jest w naszym celu NBP, czyli 2,5% plus minus 1 punkt procentowy. Natomiast jeżeli nic wielkiego się w najbliższym czasie nie wydarzy, no to wydaje mi się, że do końca roku jesteśmy w stanie wrócić do tego celu inflacyjnego. No a co w dalszej perspektywie oczywiście otwiera możliwość na obniżanie stóp procentowych. Jeżeli chodzi o projekcję NBP, ta jest akurat na dzień 14 marca 2025 roku, a najnowsza wyjdzie w lipcu. Oczywiście jak gdy tylko ona się pojawi, to Was o tym poinformuję, dlatego zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Natomiast jeżeli bazujemy na tej projekcji z 14 marca 2025 roku, no to tutaj inflacja CPI rok do roku wzrośnie o 4,9%, w 2026 będzie to 3,4%, natomiast w 2027 będziemy już w celu inflacyjnym. Natomiast jednak ta inflacja spada trochę szybciej niż tutaj w tej projekcji było zakładane, dlatego jestem bardzo ciekaw, co przyniesie ta projekcja, która pojawi się w lipcu. Jeżeli chodzi o PKB rok do roku, no to w 2025 według tych założeń ma wzrosnąć o 3,7, w 2026 o 2,9, natomiast w 2027 o 2,3%. Jeszcze rzućmy sobie szybko okiem na WIBOR. Jeżeli chodzi o WIBOR, no to jednomiesięczny wynosi 5,35%, WIBOR 3-miesięczny 5,22%, WIBOR 6-miesięczny 5,05% i WIBOR roczny 4,84%. Czyli jak możemy sobie tutaj zobaczyć, no ten WIBOR już jest zdecydowanie niższy niż był jeszcze 2 miesiące temu przed pierwszą obniżką stóp procentowych. W ogóle jeżeli są tutaj na kanale kredytobiorcy, którzy spłacają swoje kredyty hipoteczne, to dajcie znać w komentarzach, czy wasze raty już gdzieś tam delikatnie się zmieniły, czy jeszcze wasze WIBORy na przykład 6-miesięczne, no wiadomo, jak sama nazwa wskazuje, po prostu zaczynają obowiązywać po pół roku, więc dajcie znać po prostu, czy odczuliście już efekty tej pierwszej obniżki stóp procentowych, czy wasze raty jeszcze nie uległy zmianie. Chętnie poczytam, jak to u was wygląda. No i oczywiście napiszcie, o ile ta rata została zmniejszona, no i czy czekacie na kolejne obniżki stóp procentowych, czy być może wybraliście stałe oprocentowanie swoich kredytów i raczej was te informacje na tę chwilę po prostu nie interesują. A jak zmieniła się sytuacja na giełdzie w ciągu kilku tych ostatnich tygodni?
Przede wszystkim zacznijmy sobie od surowca, czyli ropy. No i tutaj mamy wykres, jak baryłka ropy w bardzo szybkim czasie wzrosła już do prawie 80 dolarów, tylko i wyłącznie dlatego, że no nie wiedzieliśmy, co się wydarzy, też Stany Zjednoczone dołączyły do gry, dołączyły do zabawy w cudzysłowie, więc no wszyscy spodziewali się eskalacji. No i oczywiście rynki szybko zareagowały, a co za tym idzie, stacje benzynowe również. Niestety, jak to zwykle bywa, w momencie, w którym ropa tanieje, no to te ceny na stacjach jakoś nie za bardzo chcą maleć. Natomiast w momencie, w którym tylko i wyłącznie coś się wydarzy i ceny szybko rosną, to zmiany możemy zobaczyć nawet tego samego dnia, co jest oczywiście jawnym łupieniem obywateli i sytuacją bardzo niesprawiedliwą. Natomiast, jak też możemy zobaczyć, ta sytuacja powoli się już normuje. No i ta baryłka ropy zaliczyła spory zjazd, spory skok, ale później również spory zjazd. A jak na to wszystko zareagował na przykład WIG20? Jeżeli chodzi o WIG20, to w ciągu ostatniego roku zarobił 10,28%. Natomiast jeżeli chodzi o te krótkoterminowe turbulencje, no to tutaj raczej nic specjalnego się nie działo. Wiadomo, osoby, które tutaj są spekulantami, no to były w stanie przewidzieć, że pewnie w momencie, w którym ta sytuacja się rozpoczęła, mogą pojawić się drobne korekty. No i był to też, myślę, że całkiem dobry moment, żeby gdzieś tam dokupić sobie aktywa do portfela. No i jak widzimy, na dzień dzisiejszy przynajmniej to odbicie nastąpiło. Ja też po moim portfelu widzę, że w ciągu ostatniego tygodnia wzrósł on o jakieś 4-5%, więc jest to całkiem przyzwoity wynik. A jak sytuacja wyglądała za oceanem? Rzućmy sobie okiem na S&P 500, które tutaj dalej sobie rośnie. Znowu możemy zobaczyć, że tutaj było krótki ząbek w momencie, gdy ta sytuacja się zaczęła. Było to oczywiście spowodowane niepewnością, natomiast gdy tylko sytuacja się załagodziła, od razu automatyczne odbicie i w mojej opinii nie jest to jeszcze koniec wzrostów na S&P 500. Tak samo sytuacja wyglądała na Nasdaq. Można powiedzieć, że te indeksy bliźniaczo sobie odpowiadają, więc tutaj za wiele się nie zmieniło. Natomiast jeżeli Wy jeszcze nie macie konta maklerskiego, a chcielibyście inwestować swoje wolne środki, no to serdecznie zachęcam do utworzenia sobie konta u partnera tego kanału i odcinka, czyli XTB, gdzie do 100 000 euro obrotu miesięcznie inwestujecie bez żadnych dodatkowych prowizji. Wszystkie szczegóły znajdziecie standardowo w opisie oraz przypiętym komentarzu, a zakładając konto i podczas rejestracji wpisując kod DAWID otrzymacie bezpłatny kurs inwestowania od podstaw. A jak przedstawia się oferta obligacji skarbowych, porównując ją do na przykład kont oszczędnościowych lub lokat? Tutaj skorzystałem z serwisu Bankier, gdzie znajdziecie taką dokładną porównywarkę. No i na pierwszy rzut oka ta oferta wydaje się być przepotężna. Tutaj mamy wielkimi literami napisane 9%.
Natomiast diabeł zawsze tkwi w szczegółach, no i trzeba sobie po prostu kliknąć tutaj w szczegóły oferty. A jeżeli sobie klikniemy, no to zauważymy pewne ważne informacje. Pierwsza rzecz jest taka, że mamy tutaj kapitalizację miesięczną, czyli z każdym miesiącem po prostu nasze środki gdzieś tam zostanie dopisane odsetki. Natomiast druga ważna rzecz jest taka, że ta oferta 9% obowiązuje tylko do kwoty 25 tysięcy złotych. Powyżej tej kwoty mamy już tylko i wyłącznie 1%. Czyli cała nasza magia tutaj ginie. Jest to oferta przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób, które po prostu mają niższy kapitał do ulokowania. Natomiast warto jeszcze przeczytać dodatkowe warunki, a mianowicie oferta dla nowych klientów, czyli jak jesteście aktualnymi, jak to standardowo była, to możecie na tę ofertę się nie załapać. No i tutaj, którzy otworzą konto osobiste z kartą debetową i kontem lokacyjnym. W pierwszym miesiącu obowiązuje stawka w wysokości 8% w skali roku, w kolejnych maksymalnie do końca września bieżącego roku obowiązuje oprocentowanie w wysokości 9% w skali roku pod warunkiem, czyli mamy jeszcze dodatkowe warunki, wykonania minimum 6 transakcji bezgotówkowych kartą debetową, zaksięgowania wpływów na kwotę minimum 1000 zł, wykonania minimum jednej transakcji bezgotówkowej kartą kredytową, czyli jeszcze dodatkowo musicie posiadać kartę kredytową. Warunki są wykonywane w miesiącu poprzedzającym naliczenie stawki. Warunki należy spełnić co miesiąc. Oferta dostępna wyłącznie w oddziale banku. Czyli te magiczne 9% po pierwsze obowiązuje tylko do 25 tysięcy złotych, natomiast ma jeszcze kilka określonych warunków, które trzeba spełnić, aby taką ofertę otrzymać. No i dla osób oczywiście zainteresowanych tematem zostawię link w opisie do odcinka, żebyście mogli sobie samodzielnie sprawdzić, jakie tutaj warunki trzeba spełnić, aby z tych wysokich oprocentowań skorzystać. Czyli podsumowując, oferta obligacji jest, wydaje mi się, dużo korzystniejsza od tych wszystkich lokat czy kont bankowych, przede wszystkim dlatego, że nie trzeba tutaj spełniać żadnych dodatkowych warunków. Mamy z góry określone zasady, tak jak na przykład przy trzyletnich obligacjach wiemy, że kupując je dzisiaj, przez najbliższe 3 lata będziemy zarabiać 5,65% rocznie. Nie musimy operować gotówką, kartą, kartą kredytową, robić przelewów czy jakichkolwiek innych cudów na kiju. Wystarczy po prostu odpowiednią kwotę zainwestować, kupić odpowiednie obligacje i z góry wiemy, że to oprocentowanie będzie po prostu tyle wynosić. Jedyne, co jest zmienne, no to oczywiście kwestia inflacji oraz tej stopy referencyjnej NBP przy krótkoterminowym inwestowaniu. No i w tym odcinku to wszystko. Dajcie znać, co sądzicie o aktualnej sytuacji, czy planujecie dokupować obligacje w najbliższym czasie, czy robicie to regularnie, czy być może czekacie jeszcze na odpowiedni moment. Komentarze standardowo są do Waszej dyspozycji. No a teraz dzięki za oglądanie, miłego popołudnia i na razie.